To o, te, <clears throat> o tą siłę nabywczą konsumentów teraz chciałem dopytać jeszcze. Najnowsze wyniki badań nastrojów konsumenckich pokazują, że trzy czwarte, sześćdziesiąt procent w zależności od wyników badań, konsumentów planuje ograniczenie swoich wydatków na, na, w codziennych zakupach. Pośród różnych podkategorii spożywczych to właśnie przekąski i słodycze trafiają najczęściej na tą listę, w których konsumenci planują swoje oszczędności. I pytanie, panie prezesie, czy widzi pan już przesunięcia w swojej, w swoich ewentualnie kategoriach produktowych lub widzi pan te, te deklaracje już na decyzjach zakupowych? Bo też pokazując, jak wygląda, tutaj przygotowaliśmy też, jak wyglądają wyniki produkcyjne firmy produkujących, akurat tutaj mam czekoladę, to widzimy, że w pierwszych miesiącach dwa tysiące dwudziestego roku wolumen produkcji czekolady był osiem i sześć dziesiątych wyższy niż w analogicznym okresie rok poprzedni. Więc na swój sposób jest to pewnego rodzaju sprzeczność. Więc
Może potwierdza się moja teza. Jak jest źle, no to żeby sobie sprawić chociaż drobną przyjemność, to sobie kupię coś czekoladowego, ewentualnie o, inną, inną słodycz, która sprawi mi przyjemność. Być może
znaczy w analogiczną sytuację myślę, że teraz, teraz trochę i,
za następnym, spotkamy się za jakiś czas, to może potwierdzimy, czy to się, czy to się sprawdziło, czy nie.
ale nomen omen w kontekście...
To znaczy się na czerwiec czy przyszłego roku musimy umówić. Wtedy będzie wiadomo, bo będzie to już po sezonie, nie?
Dobrze, to jesteśmy umówieni, to pierwsze. Ale ja się jeszcze odwołam do tego, co już widzieliśmy w ramach kowida i też tam były dokładnie te same deklaracje konsumenckie. Skończyło się tym, że faktycznie chcieliśmy sobie tę przyjemność kupić w ramach tego łagodzenia tych skutków zamknięcia w domu, nomen omen. Panie prezesie, widzi, widzicie te przesunięcia już tak już teraz, żebyśmy...
Nasza firma w ostatnim czasie, tak, nasza firma w ostatnim czasie odnotowuje bardzo dobre wyniki sprzedaży, wręcz rewelacyjne.
Mimo wszystko dopytam. No.
Znacznie gorzej, znacznie gorzej jest z marżowością, która spadła drastycznie, drastycznie i jest w tej chwili no nieuniknione, że musimy zrobić kolejną, kolejną podwyżkę i tylko i wyłącznie ewentualnie drobnymi redukcjami kosztów i o, no jeszcze nie wspomnieliśmy o tym, że koszty płacy też, pracy też wzrastają, także to też się przełoży na, o, na cenę produktu na, na półce.
Masz.
Nie ma innej możliwości, dlatego Nie tylko my, ale wszyscy zapowiadają, że będą podwyżki. Może jest jakaś szansa w perspektywie kolejnych okresów, że jeżeli maleje popyt, to zaczną tanieć nośniki energii, gazu, tak zwane media i wtedy jest szansa, jest szansa, ale to jest dosyć długi łańcuch i to może potrwać rok, nawet półtora, zanim to koło się zatoczy.
To jeszcze o te produkty chciałem pana zapytać, bo takie proporcje przed pandemią, kto pamięta, co było przed pandemią, ale jednak słodycze czekoladowe to było jeden, a słodycze nieczekoladowe trzy, jeden do trzech. Czy to się zmieniło od tamtej pory? A jeśli, a jeśli się zmieniło, to, to co wy na to?
Bardzo mocno się zmieniło, panie redaktorze, w okresie pandemii, o, szczególnie w tym pierwszym okresie, gdzie byliśmy pozamykani. Bardzo duża ilość produktów tak zwanych rodzinnych była kupowana, zabierana do domu, żeby coś tam skonsumować. Wtedy troszeczkę zakupy wyglądały inaczej, szybko wpadaliśmy do, do sklepu, ładowaliśmy do koszyków, żeby za często do sklepów nie chodzić, robiliśmy dłuższe, większe zakupy i uzupełnialiśmy, uzupełnialiśmy przysłowiową swoją lodówkę. Nasze produkty mają dłuższy okres przydatności do spożycia, także tutaj nie ma, nie ma tego zmartwienia. To, co teraz troszeczkę wróciło, no to wróciły spotkania różnego, mniejsze, większe, jakie też widzimy, mamy nieporównywalnie większy, większą ilość spotkań towarzyskich, rodzinnych. Wróciły też i komunie, co za tym idzie, te pro, produkty tak zwane prezentowe wróciły trochę bardziej do, do łask. W naszym przypadku my odnotowujemy w ostatnim czasie bardzo dobrą sprzedaż na, na produktach waflowych, które mają największe obciążenie, a ze względu na to, że koszt wytworzenia albo cena sprzedaży wafla, waflów, wafli familijnych jest w kilogramie dosyć niska. Kiedyś w tym waflu, o wytworzeniu wafli familijnych, koszt gazu i prądu osiągało jeden procent do dwóch, jak było wyżej. W ostatnim czasie przekroczyło to już dziesięć punktów procentowych, licząc po cenach spotowych. Wygląda na to, że każdy może mieć inaczej zakontraktowaną, zakontraktowaną cenę gazu, no to najlepiej wziąć po cenach spotowych, bo wtedy jest to adekwatne. A jeżeli dzisiejsze byśmy wzięli ceny, które są przewidywane na giełdzie na przyszły rok, może to być nawet i piętnaście do siedemnastu punktów punktów procentowych. O tyle tylko i wyłącznie wzrósł jeden ze składników, który jest w kosztach, w kosztach wytworzenia. No jest jakiś dramat. No i musimy się z nim zmierzyć.
Panie prezesie, teraz chciałem spytać o kolejną ważną dla, dla Państwa kategorię produktową, czyli napoje. Widzimy, że ostatnie lata to również tutaj duże zmiany i to nie mówimy tylko o, o cenie, o, o sprawach związanych z, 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 ze wzrostem ceny, ceny wytworzenia tych, tych, tej kategorii produktowej. Czy... Natomiast widzimy, mamy ten trend prozdrowotny, mówił Pan też o ograniczeniu spożycia cukru, mamy, ten, mamy pandemię COVID, która zmieniła faktycznie kanały sprzedaży i te, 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 te chociażby jak to wpłynęło na, na, na wielkość opakowań, które, które się lepiej sprzedawały. Mamy podatek cukrowy i chciałem spytać, jak faktycznie radzi sobie ten, ten duży segment, bo, wiem, bo to jest wartość napojów w rynku F M C G to dzisiaj około osiemnastu miliardów złotych. I jednocześnie widzimy, że wartość tego, tego, tej kategorii produktowej rok do roku wzrosła aż osiemnaście procent. Jak sobie radzi ten segment?
Tylko tu warto zwrócić uwagę, że ten segment napojowy urósł o osiemnaście punktów procentowych, ale wartościowo, ze względu na nieporównywalną, porównywalnie wyższą cenę sprzedaży. Ta wyższą cenę sprzedaży też jest spowodowane, spowodowane podatkiem, podatkiem cukrowym. Jeżeli chodzi o ilość, wolumen, jest spadek, spadek rok do, rok do roku. On był najbardziej zauważalny w dwudziestym pierwszym roku po wprowadzeniu podatku. W tej chwili te ilości do dwudziestego pierwszego delikatnie zaczynają wzrastać. To, co wspomniałem, my zaczynamy pracować nad tym i jak najwięcej w energii wkładać, żeby coraz to więcej sprzedawać produktów, produktów na, na soku. W dodatku prozdrowotnych i ograniczamy też ilość, ilość cukru w tych, tych produktach, bo sam sok też zawiera jakąś ilość, ilość cukru. Jeżeli chodzi o ten segment, czeka nas kolejne wyzwanie. Jeżeli wejdzie, wejdzie ustawa o zwrocie opakowań, będą dodatkowe, dodatkowe, dodatkowe koszty. Na razie jeszcze nie wiadomo, czy ona, czy, czy już będzie i zapadnie ten termin pierwszego stycznia, czy będzie przesunięta, ale o, no, prace, prace nad tym trwają. My jako jeszcze producenci nie mamy zbyt dużo, zbyt dużo informacji na ten, na ten temat. No to trzeba się liczyć z tym, że po nowym roku oprócz wzrostu cen ze względu na koszty wytworzenia będzie jeszcze dodatkowy koszt, tak zwany Koszty recyklingu, skupu opakowań, który może wejść od pierwszego stycznia.
Panie prezesie, dla bardzo wielu Polaków marki Coliana były zawsze. Sam pan wspominał trzydzieści dwa lata historii.
A to tylko mojej.
Właśnie.
Marki są dłuższe.
Tak, marki są dłuższe. Normalnie mówimy, że historia, tradycja to jest jakaś wartość, ale mamy z kolei, ale to może być też powód no, do tego, że staje przed nami wyzwanie, bo zmieniają się konsumenci. Mamy pokolenie Z, pokolenie Alfa, oni mają inne przyzwyczajenia, inne potrzeby, czego innego oczekują. Na przykład te przekąski funkcjonalne to jest, to jest rzeczywiście, przede wszystkim to są konsumenci tych, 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 tych przekąsek. Pytanie, jak Państwo zamierzają się dostosować do tego, że tych, że tych konsumentów, tego rodzaju konsumentów jest coraz więcej? Czy, czy to będzie przekształcanie dotychczasowych marek, brandów, czy wprowadzanie na rynek zupełnie nowych, ale czasy są tak trudne, że to nie jest dobry czas na wprowadzanie nowych marek, wydaje się.
No, każda marka ma jakąś tożsamość i trudno ją jest zmienić, jeżeli ona jest postrzegana od wielu, wielu lat. Jak, jak pan redaktor wspomniał, no, marka o, na przykład Grześki, która ma już długą, długą historię, ale staramy się dostosowywać zarówno do tych potrzeb, które pan wspomniał, ale żeby też być na, na czasie. Ostatni, ostatnio wypuściliśmy serię Grześków, które były w naszym kultowym opakowaniu granatowym jako Maruder, Sus, inny. Często trzeba się zastanowić o, o powiedzmy, że tak jak my tutaj lekko bardziej dojrzali już dżentelmeni, co one, co one znaczą, ale pewnie pytając się naszych dzieci, szybko nam je wytłumaczą. Także idziemy w dwóch, w dwóch liniach. Pierwsza linia, jaka jest, no to jest dostosowanie się z tymi produktami, żeby trafić bardziej do gustów naszych, naszych młodych konsumentów, nie tylko przez skład, ale też być, być też w tym obszarze tak zwanym trendy w komunikacji, a drugi no to dostosować się do potrzeb, do potrzeb prozdrowotnych. My bardzo dużo przez wiele lat w tym obszarze już zrobiliśmy. Nie używamy, nie używamy sztucznych barwników, nie używamy sztucznych aromatów, wszystko jest używane naturalne i to też jest bardzo duża, duża wartość dodana i dostosowujemy się do, do potrzeb rynku, zmniejszamy, zmniejszamy ilość cukrów w produktach. W ostatnim czasie wprowadzaliśmy też taki produkt tak pod marką Akuku, żelki, żelki wege, czy w okresie lata idziemy bardziej w kierunku tylko i wyłącznie produktów bez, bez czekolady, o, tam gdzie może być mniej, mniej o, już mniejsza zawartość tych składników, żeby dostosować się do potrzeb naszego, naszego konsumenta. Ale o, mimo wszystko, mimo wszystko największa ilość konsumentów konsumując sobie chce albo zaspokoić głód, albo chapsnąć coś, coś dobrego, albo dać prezent. Nie można, nie można wyprodukować produktu czekoladowego czy waflowego ciastka, który nie będzie fantastyczny w smaku, bo tym produktem trzeba się, trzeba się delektować. Natomiast dieta musi być zrównoważona. Nie wiem, ale kiedyś już to mówiłem na jakimś forum, jak wypijemy dwanaście litrów wody, to możemy umrzeć od razu. Także ze wszystkim trzeba być powściągliwy i to też musi być zrównoważonym. No nie możemy żyć, żyć na, tylko i wyłącznie na jednym składzie. Dzisiaj, dzisiaj każdy, każdy próbuje dostosować sobie swoje kalorie według potrzeb, ile ich, ich spala. Ci, którzy są bardziej leniwi, muszą mniej konsumować, ci, którzy są mocno aktywni. Mamy nawet, są nawet takie informacje i to z instytucji prozdrowotnych, że po dużym wysiłku wskazane jest, żeby dać trochę cukru dla organizmu.